Będziemy do siebie dzwonić.
Co ty płaczesz tutaj? Pieski zabrały ci zabawkę? O Jezu, jaka impreza. Ojej! Zabrały mi zabawki! <laughs> Ojej, oj, oj, oj. Zabrali dziecku zabawkę. <laughs> Em, co tu się stało? Em? <laughs> Ojej, o Jezu, ty, a łzy.
Zara, Maja, oddawaj zabawki. Zara, oddaj.
Łzy. Oddaj, zostaw, zostaw. Dobrze. Dobrze, Maja, zostaw, zostaw, zostaw.
Maja, zostaw, zostaw.
Super. No już! Jest! Weź to schowaj, schowaj. No już, już, żabko. No już oddały przecież zabaweczki. No popatrz, tutaj jest samolocik. No dobra, mama przytuli. Samolot. Trrr. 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 Oj, oj, oj. No, dobra.